W mojej aktualnej pracy jako kierowca autobusu sprzedaję bilety kierowcy, które są droższe. Normalny kosztuje 5 zł, ulgowy 2,50. I przez miesiąc sobie z ciekawości sprawdzałem, ile będzie tej kasy. No i wyszło 2x 10 zł, 1x 20 zł. I tu mogło być jeszcze jedna dziesiątka albo dwie. I mogłem je przypadkowo wydać w sklepie, ale tego nie jestem pewien. Myślę, że raczej sumiennie odkładałem wszystko do jednego woreczka, ale na początku roboty mi się coś tam zamieszało, ale to nie jest problem. No i ogólnie szukałem odwrotek, ale wróćmy. 18 razy 5 to jest 90 zł, 13 razy 2 zł to jest 26, 14 razy 1 to jest 14, 6 razy 50 groszy 3, 4 razy 20 to jest 80 groszy i 2 razy 10 to jest 20, razem to daje złotówkę. Wyszło 174 zł z tego, co tutaj mam, plus może 10-20 zł, bo tak jak się mogłem pomylić i niby z tego, co rozumiem, to jest 60% prowizji dla mnie, czyli wychodzi 196 zł dla mnie, a 104,40 groszy dla pracodawcy. Oczywiście całą kasę muszę oddać, oni to przeliczą i odliczą i tak dalej na podstawie ilości sprzedanych biletów. Mi się biletów akurat nie chce liczyć, ale jakoś na pewno to będzie. No i głównie ten film robię, bo szukałem odwrotek albo destruktów. No i tu mamy coś takiego. Wątpię, żeby to był prawdziwy destrukt. No ale się nie znam. No i tu znalazłem monetę z 2013. Chyba one są jakieś takie rzadsze, nie pamiętam czy złotówki. W dość dobrym stanie. Muszę się zapytać znajomego. No i ta złotówka jakaś taka poharatana. Nie mam pojęcia, czy to jest destrukt, czy nie jest. Raczej nie, ale jest dość głębokie. Kółeczka jakieś takie wybite. 92. Wątpię, żeby to było uszkodzenie w mennicy. Ale kto wie. No i w zasadzie to tyle. Ciekawe, jak to będzie w przyszłym miesiącu. W zasadzie też nie wiem, jak to odliczyć, bo jeszcze jakąś pulę sobie muszę zostawić. Na przykład dwie piątki, z tego dwie piątki, dwie dwójki, dwie jedynki, dwie pięćdziesiątki. Jakoś tak.